Okej, z góry Was przeproszę za wiatrak, ale jest strasznie gorąco, a ja dopiero co wzięłam prysznic i umyłam twarz i nie chcę się spocić. Uznałam, że pokażę Wam, jak się rano ogarniam, ale zanim zaczniemy. Stop śmierdzielom. Moja dentystka zawsze mówiła, żebym po prostu nitkowała zęby codziennie, a ja mówię nie, nie będę tego robić, bo mi się po prostu nie chce. Ale ostatnio byłam w Rossmannie i zobaczyłam takie, wiecie, nitki na specjalnym po prostu plastiku. To jest na pewno niedobre dla środowiska, ale jak się już przyzwyczaię do nitkowania zębów w ten sposób, to po prostu przejdę pewnie na zwykłą nić. Ale jak macie coś takiego, to w sumie czemu tego nie użyć? To jest takie proste, po prostu leży przed tobą, to zajmie ci sekundę. Od tamtego czasu, jak to kupiłam, to serio nitkuję zęby codziennie. I z drugiej strony, rzecz, która mi przyszła z AliExpress w końcu, to jest taka tongue scraper. I dzięki temu mycie języka zajmuje dosłownie też sekundę. Jest o wiele szybsze, nie macie tego odruchu wymiotnego, jak robicie to szczoteczką do zębów. Game changer, jeśli chodzi o waszą higienę jamy ustnej. Ale przejdźmy do pielęgnacji, bo nikt nie ma czasu na to takie dyrdymały. W sumie jedyne, co zrobiłam, to umyłam twarz i teraz używam Soraya Plante. Jest całkiem dobra. Ja zawsze zaczynam od tej samej rzeczy i tą samą rzeczą jest niacinamid. Ja ogólnie tutaj, jak zawsze przyjeżdżałam, to bardzo mnie wysypywało. No i to nie jest najfajniejsze, tym bardziej, że ja bardzo dbałam o skórę i tutaj nagle po prostu nie wiadomo jakiego powodu moja cera się bardzo niszczyła. Na początku myślałam, że to może chodzi o wodę, a potem ogarnęłam, że to chodzi o jakby niedokładne zmywanie SPF-a. SPF po prostu trzeba zmywać tak, jakby się zmywało makijaż. I odkąd zaczęłam tak robić, to na razie nie widzę większej różnicy w mojej cerze, odkąd tutaj przyjechałam, a no też trzeba wziąć pod uwagę, że byłam kilka godzin w samolocie, także jestem całkiem usatysfakcjonowana. W międzyczasie, kiedy mam na sobie niacinamid, to nakładam też te płatki pod oczy. One są z Primarka za 9 zł, ich jest tutaj 30, także na 15 użyć. I używam ich prawie codziennie. Mam wrażenie, że serio nic mi tak ładnie nie rozjaśnia pod oczami jak te płatki. Wiadomo, że to są płatki za kilka złotych, więc realnie jak dużą różnicę mogą one zrobić, ale jak na swoją cenę to robią robotę i są naprawdę w porządku. Zrobimy sobie w międzyczasie pielęgnację włosów. Używam takiej odżywki, której się nie spłukuje, ale szczerze mówiąc może być jakakolwiek. I druga rzecz to jest termoochrona i aktualnie używam tej. To nie jest jakaś termoochrona na słońce, tylko to jest ogólnie termoochrona i szczerze mówiąc nie wiem, czy to działa.
Jest taka sucha, termoochronna mgiełka z kolastyny. Prosta, pachnąca, nie klejąca, błyszcząca, po prostu same plusy, zero minusów. Najprostsze kombo na świecie. Corsex SPF na buźkę. Maska na usta.
Nie wiem.
To jest tyle tych kotów. Ludzie je karmią, ludzie o nie dbają, żeby miały wodę, żeby miały gdzie jeść. Ale najsmutniejsze jest to, że tych kotów nikt nie kocha. Wolę, żeby mnie pchły pogryzły, niż żeby te kotki nie dostały miłości.
Julcia, idziemy?
No musimy go wziąć ze sobą. Jest zawsze nowy kot, którego chciałabym zabrać do domu. Zwiążcie mi ręce, bo zabiorę takiego do kieszeni.
Wschodnim wybrzeżu i na zachodnim.
A co to masz to niebieskie?
A nie wiem. Odlo. Jesteśmy na lotnisku, jest 3 rano. 12 godzin podróży. Ciężko.
On już nie jest takim byle psiakiem. Zobacz. Gaski, siad. Nie, czekaj. Leżeć. Gaski, leżeć. Leżeć. No i chyba tu się nie czuję komfortowo.
Jesteśmy w Moland.
I poszliśmy tutaj, jak wiemy, że ja nie jem ani mięsa, ani nie lubię ostrych rzeczy.
A tu jest samo mięso i do tego ostre.
Asia nam polecała jakiś taki z mango, ale ten jest pyszny. Chcesz żelka? Wiem, że chcesz.
Matko! Jakie kwaśne, ale bardzo dobre.
Okej, nie jadłam mięsa. O, wezmę od ciebie.
Okej.
Jadłam mięsa <laughs> 6 lat. Dobra, to dlatego myślę, że nie smakuje mocno rybą. Że też jest taki delikatny, ale...
A weź jeszcze w tym sosiku sobie pomocz.
Robimy tiramisu w Pradze. Dzisiaj znowu zajmujemy się pieskiem, tym razem pieskiem Asi, który nazywa się Cindy. Cindy? O, usiadłaś. Łapka. Łapka. Super. Dzień dobry. Prawie mi odgryzła nos.
Kogo?
Kuba wychodzi na balkon i mówi, że u nas jest jakieś kino na zewnątrz. Pójdziemy?
Idziemy tam.
Dowiedzieliśmy się, co to jest i to jest film o jakichś psach. I jest darmowy popcorn, nawet jakby to nie było darmowe, to byśmy poszli.
Zgoda.
Bo się nudziliśmy w domu i giniliśmy wszyscy.
Nie no, mieliśmy plan robić.
Oh, that's a genius idea.